Mam żółte felgi. Ty nie masz tam aż takich.
No wypierdaj tym samochodem. Jakim cudem się rozpędzasz szybciej, skoro ja mam tur turbo sprężarkę na nim?
No ja mam turbosprężarkę.
Ja też mam.
No ale ty jak jedziesz po górach, gdzieś po kamieniach, to się dziwisz. O, o!
Kołowiec.
Chodź tu, kurwa.
O i B T siedem.
Kurwa. No way!
Przecież ja się nie ruszyłem nawet.
Kurwa. Bagi i fałka mi jebnęła. Dwa razy i chuj. Dobra, wyjebana w tą bitwę.
A, palę się.
Kurwa, wyjebało szóstki zabawa.
Serio?
Nie ma dużo lightów, bo jestem jedynym lightem po mojej stronie. I U P I, motherfucker.
Po raz pierwszy od dłuższego czasu chyba, co?
Rzadko się gra. Kurwa, jakbym tu się rozbił. Kurwa, zjeżdżaj mi, a nie udajesz.
Kurwa.
O, borsuka mam obok siebie. He. I lighta, wszystko. Ustaw się w innym miejscu może.
Co ty nie powiesz?
Może tutaj się ustaw, czy, czy gdzieś wyżej, będziesz mi tu osłaniał z tej strony. Nie mogę podjechać dalej, bo już zostanę wykryty.
No to patrz na moją ilość H P.
No wiem, widziałem, bo ty w takim chujowym miejscu stanąłeś, tam się nigdzie nie staje, niszczyciel. Dobrze, napierdalać chuja.
Kurwa.
No i skorpiona wykryłem.
Serio?
No to sobie powiem.
W milimetr mnie trafił.
Nie. Ja nie mogę podnieść działa, żeby nawet skorpiona trafić, jakby wyjechał. Naj, naj, naj. Nie podnoszę. Ile ma w ogóle opuść podnoszenie działa? dziesięć stopni?
Nie wiem. Podnoszenie czy opuszczenie?
O, podnoszenie. Opuszczenia to chyba ma więcej niż podnoszenie.
Ale kierowca nasz dostał strzały. No teraz ci powiem.
Pyr, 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 pyr. Jak chodzi ten silnik? Pyr, pyr, pyr.
Ty byś pewnie na moim miejscu już byś strzelił do gościa, żeby go zabić, ale ja to kurde też tak mam. Tylko nie strzelam. Pierdolę powiedział.
Francja. To druga jest bardzo fajna strona internetowa, gdzie możesz sobie sprawdzić wszystkie parametry.
Ale po co? Ja w oczy wchodzę prawym i widzę.
Ale w sensie jak ja na przykład ja żyję, a ty już zginąłeś. I chcesz sprawdzić parametry.
Nie. No i co? Jak ja żyję, to przecież nie będę wchodził. Przecież ja jestem skupiony w bitwie, nie?
Już ci mówię. Gdzie, gdzieś to powinno być napisane.
Mam trochę już po spocie. Nie jest źle. Dobry wynik będzie.
Minus dziewięć stopni, czyli opuszczenie dziewięć stopni i podnoszenie trzynaście.
No.
Even. Ten, ten twój even ma. <coughs>
Kurwa!
Gdzie?
No i chuj, po złości ostatni pocisk nie trafił. Bo po chuj. Ja pierdolę, zginąłem. To jest po złości robione. Zawsze nigdy ten pocisk ostatni nie trafił. Lighty kontra nasze lighty to siadają. Tak naprawdę, nie mają szans. Z górki jak się rozpędzimy, to te lighty to starano.
Bo wiesz, że możemy to dobrze wykorzystać, a to jest moje umiejętności, to ja to zlamię.
Tak, bo spadniesz pewnie z góry gdzieś.
No właśnie.
To staraj się tak, wiesz, porządnie to ugrać. Wyobraź sobie, że grasz o złoto. Tam jeszcze te trzy cztery może być, bo to jest też met, to wiesz. Kurwa, jak on mocno skręca, ja delikatnie tylko, a on mocno skręca.
Tak samo jakby się grało w woto na kierownicy. <laughs>
Znaczy chujowo, bo te czołgi, co tutaj są, to one nie posiadają kierownicy nawet w reali, w reali. Nie licząc leopardów, tych nowszych, których jeszcze tu nie ma.
Jeszcze.
Niepotrzebnie tam dołem jechałeś.
No gdzie tu chcesz jechać?
No do przodu, żeby ich wyświecić. Tam dół, to tam wiesz. Nic nie zrobisz tam. To trzeba szybko ich wyświecić, żeby potem wiesz.
I tu nikogo nie ma?
Nie ma chyba. Jadę im na arty.
Też czekaj na mnie. Też jadę.
Trzeba jechać, kurwa, a nie się kampić.
Już się jechałem.
Widziałeś o tym, że mówię, żeby za nim jechać.
Musiałem zawrócić. O, A M X. A ta ósemce to ja nic nie zrobię, niech zapomni nawet. Miau.
Zabij ją, stań i zabij z magazynka, a nie jedziesz. Dobra.
Co to zaabsorbowała pociski?
Ja już... Ja ją staranuję, bo mi się nie chce marnować tej amunicji. Pa jak pa co zrobię, patrz. <laughs> Śmiesznie to wyglądało.
O, siema. No serio, zablokowałeś mnie. W ciebie trafiałem zamiast w nią.
Dzięki.
Why are you running?
Daj mi! Ja chcę, kurwa, medal mieć, ty.
Już tak nie zabiłeś tej arty, tamtą artę ci zabrała... O kurwa.
No.
Tamtą artę ci zabiła, zabrała arta.
Y. Pyk, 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 cofam.
pięć H P.
<laughs> Bo ładuję.
Siema to jeden. O, te, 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 te. No, patrz, zabrał mi go.
No bo chciałem... A jeden pestkę tylko wystrzeliłem na niego.
<laughs>
Zabij dwóch. Zabij dwóch. Tylko A T osiem nie wal. O kurwa, on ma full. Dawaj go od dupy, tak żebyś mógł go przebić. Tylko nie wal go od przodu, tak żebyś mógł go zabić. Poczekaj, ja wystrzelam, a potem ty, czekaj. Dobra.
No, zabrał mi go.
Zabi- Nie zabiłeś go?
No, zabrał mi go, co ty chcesz.
No. To dawaj tamtego.
Ja ładuję.
Objedź go. Ja strzela, potem ty, bo ty go nie zdejmiesz na magazynek.
Aj, silnik.
Dobra, zabij go. Dobra.
Kurwa!
Jackson, Jackson, o kurwa. On mnie zabije?
Teoretycznie mogę przyjąć.
Dobra, zabij go. Przeżyje strzał.
Kurwa.
Tylko, tylko ładnie go zharatuj.
Na gąsce stoję.
No zabij go!
No nie, bo nie przebiję go od przodu.
Strzelaj! Ładujesz? No w końcu. Ja się pytam, czy zabijesz, a ten nie przebije go od przodu.
No jeżeli go nie przebiję, to go nie zabiję, tak? Logiczne.
Przebijesz go, bo on jest miękki. A ty masz porządne działo. To nie patrz na ten kolor. Kolor może oszukiwać.
Dzięki, obiekt. Ech, fuck. Czemu ty gościu leopardem stoisz i nic nie robisz? A ty ty walisz? Do obiektu?
Jesteś?
Jestem, przecież mówię, że cały czas...
Weź się sprawić go.
A, no zapomniałem się odciszyć.
No.
To ty wolisz do tego obiektu?
No tak, a jeszcze mam dwa, dwie pestki i mógłbyś coś wyświecić. Tam u nich, jakby się udało.
Dobra, czekaj.
Tak, żeby nie zginąć.
No to, to może być trudne.
No to jedź tak, żeby nie zginąć po prostu.
Leopard won? Dobra.
Zrób se kółeczko jakieś fajne. Pamiętaj, że z opóźnieniem możesz ich wykryć. I ci mogą jebnąć na strzała.
Nasz obiekt to jednego. A ja się wykryłem.
No i uciekaj stąd, już wykryłeś. No patrz.
Przecież skręciłem, czemu to mi nie po...
No przekręciło się chociaż? Nie.
Nie wiem.
Stanąłeś. Hm. Jakie ja mam? Ja pierdolę, ciężkie albo niszczyciela ogłuszyć.
No bo przecież tu masz obiekta V Z i Kranwagna tam.
To takie łatwe zadanie.
No ja zrobiłem wszystkie misje na artach, więc...
Jeszcze że muszę wygrać i przetrwać, nie? Znaczy ja mam zrobione, ale ja je poprawiam sobie z wyróżnieniem, wiesz o co chodzi.
No przecież to nie za każdą misję dostaniesz wyróżnienie. Znaczy tą karteczkę. Ten rozkaz chyba.
No ale co ja mam robić innego? Na arcie, żeby nie, żeby nie tracić sobie czasu na bitwach, to sobie robię z wyróżnieniem. Niż żeby nic nie robić, nie? Kurwa, kurwa.
Nie gadaj się w kranie, że ty chcesz skakać. Te, te różki ma zajebiste. Kranwagn. O, język też ma pomalowany. <laughs>
Nie mam bicia nawet nie daję chuja. Też nie mam bicia, ja pierdolę.
To był jeden z moich znajomych jest w bitwie.
No.
Na V Z.
No. W której stronie?
No u nas, w Strażnikach.
Aha.
No, ten co odpisał. Bo on mi wysłał z niego screenshota, jak ja zginąłem.
No. Aha.
No masz co najmniej dwa tysiące sześćset asysty. Na tym V Z. Ale odznak biegłości ma. Kurwa. Jobany szekible. Na mnie dwie. Tak? Czeszy, Cześć, Czeszy, tak, Czeszy. Czeszy mają po, po dwie, dwie klasyczki, to jest jedna oznaka biegłości. Czyli ma raz, dwa, trzy. Dwa albo dwie albo trzy, ale raczej trzy.
Gdzie te czołgi, kurwa, jak mać, no. Zajebiście, że go trafię, zesram się na pewno go trafię.
Dobra, nie będę tego mu pisał. Ja napisałem, że odcinek nagrywam, ale już nie będę tego robił. Napisałem tu sobie, żeby jak chce, to możesz wbić.
No.
Nie pamiętam skąd, skąd ja go znam. Może zobaczę na wiadomości prywatnie, może będzie to wiadomo. Skąd ja go... Mm, dałem go na maksa do góry. No wcześniej mu wysłałem World of Tanks Hot Wheels. No wcześniej do mnie dzwonił na prywatnym widzę. Ja, widzę, że ja mu coś napisałem dość, dość, dość wulgarnie. Tak, bo teraz mamy wot to nie jest centrum, centrum świata do jasnej kurwy. Celuję tu. Asystent artylerii.
Gdzie to poleciało? <laughs> Jak to w górę poleciało?
Would anybody like some pound cake? I'd like some pound cake, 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 some cake, cake, cake. I'd like some pound cake, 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 some cake, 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 some some pound cake, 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 some cake, cake.
I drive, start!
Tak zaszurały lekko kółeczka.
Ojebany.